Jakie tańce i hulańce i swawole. Tańce tego, bo starczy tego, bo mnie YouTube po prostu zablokuje i się skończy. Cześć! No mam nadzieję, że ta kamera nie zwariuje, ale mam nadzieję, że też uda nam się to Q and A nagrać. Jeszcze raz bardzo bym wam dziękował za to, że jest was aż tysiąc. Tysiąc subskrypcji udało się dzisiaj załapać, znaczy dzisiaj, no jakiś czas temu udało się załapać. Dziękuję wam bardzo za wszystkie pozytywne komentarze, za łapki, za subskrypcje. No jestem ciągle pod wrażeniem tego, że udało mi się zebrać aż tysiąc osób tutaj na tym kanale. I zgodnie z zapowiedzią robimy Q and A. Mam tutaj pytania na telefonie, jak widzicie, telefon nawet pyta się mnie, czy może to nagrywać. Nie, nie może tego nagrywać, bo nagrywamy to tutaj i mi wystarczy w jednym miejscu. Moderował pytania Amber, znaczy po prostu je przejrzał i te, które się powtarzają, powywalał i podesłał mi na telefon, żeby nie musiał tutaj zaglądać co pięć sekund w, w komputer, żeby cokolwiek wam móc poodpowiadać. No dobra, no to zaczynamy tą karuzelę pytań i odpowiedzi. Zaczynamy nad pierwszego pytania. Pierwsze pytanie do Q and A. Gdzie pracujesz i jako to, jako kto to pytanie zadał Patros? Pracuję w małej firmie, która sprzedaje oprogramowanie C A D C A M i pracuję w jednoosobowym dziale marketingu. To działem marketingu jestem ja. Kim jest dla ciebie Amber? Amber jest dla mnie osobą, która płaci pół czynszu za to mieszkanie i osobą, która pilnuje kota, żeby nam czegoś nie zjadł, nie zepsuł, nie zrzucił, nie pogryzł, nie zwymiotował. Też, bo w sumie jest weterynarzem, więc pilnuje też, żeby kot był zdrowy. Charlie zadał pytanie, kiedy wpadniesz na jakiegoś mita do Wrocka? Jak mnie ktoś zaprosi na mita do Wrocka, to ja z chęcią przyjadę. Chociaż mogę wam taką małą ciekawostkę powiedzieć, w najbliższych dniach, tygodniach najprawdopodobniej planuję pojawić się we Wrocławiu. Chyba mnie nikt nie zabije, będziemy szukać tam tych gnomów, znaczy tych krasnali, czy co to tam jest. Znaczy nie będziemy szukać krasnali, bo i tak nas wszystkich zamkną w domu i będziemy siedzieć. Ale będzie fajnie. Ania Nightly. Nighty, Nightly. Znaczy przepraszam w ogóle, jak komuś pomylę nick albo coś poprzestawiam, niestety nie jestem dobry w czytaniu nicków, więc mam nadzieję, że wszystko będzie się zgadzać. Ania napisała, kto ciebie uczył montażu, że jakość materiałów tak dobra, czy jesteś po A S P? Nie, nie jestem po A S P, nikt mnie nie uczył montażu, montuję sam, po prostu uczyłem się montażu sam, samemu. Wydaje mi się, że i tak jeszcze dużo jest tutaj do poprawy, ale to może z czasem przyjdzie samo. Bardzo bym z tego miejsca przy okazji chciał podziękować Łapie, który bardzo tutaj czasami mi pomaga w doborze środków wyrazu, można by tak powiedzieć, i w niektórych opcjach w montażu. Łapa ma zajebistego skilla, zresztą pomaga, pomagał mi, realizował w sumie nagrania, dwa nagrania na tym kanale, czyli podsumowanie Futerkonu, a także wywiad z chłopakami, którzy ten Futerkon, który ten Futerkon organizują. Także dziękuję jeszcze raz Łapie za to i mam nadzieję, że będzie tylko lepiej i, i fajniej. I jeszcze jako dodatek mogę wam powiedzieć, że Okiem Królika to nie jest mój pierwszy kanał, współpracowałem także z wieloma innymi portalami, więc tak na dobrą sprawę to montuję filmiki już od jakichś ośmiu lat. Kot Joss. Czy kot gryzie piłkę?
To odpowiadając na twoje pytanie, czy kot gryzie piłkę. To jest piłka, którą pokazywałem ostatnio w materiale. Nie wiem, czy widać. Nie wiem, czy telefon złapie ostrość. Yy, no nie, nic, musicie mi zaufać, że ona jest taka trochę poszarpana, trochę zwariowana. No i tutaj coś się dzieje na górze. I to jest piłka, która ma już jakiś tydzień. Nie, no nie tydzień, no na pewno z parę tygodni ma, ze trzy tygodnie, a to jest nowa piłka, którą kupiliśmy mu niebawem. Więc no chyba sobie sami odpowiedzieć, czy gryzie, czy nie. Wróciłem. Kot gania piłkę teraz. Ragles. Och, a więc jesteś w polskim fandomie, więc wymień wszystkich polskich fursuiterów. A także drugie pytanie, jak to jest być furasem? Dobrze? Wy mnie nienawidzicie, co nie?
Wie pan, to nie tak, że dobrze albo niedobrze. Gdybym miał powiedzieć to, co w życiu cenię najbardziej, to fandom. To futra, które podały mi pomocną łapę, kiedy tego potrzebowałem, kiedy byłem sam. Bo tak naprawdę to przypadkowe mity tak naprawdę mają największy wpływ na nasze życie. Chodzi o to, że gdy wyznaje się pewne wartości, czasami uniwersalne, bywa, że nie spotykałem się ze zrozumieniem. Ja miałem szczęście, ponieważ, jakby tak rzec, ja to odnalazłem. I dziękuję życiu. Życie to fandom, życie to mity, życie to fursuity. Wielu ludzi zadaje mi to samo pytanie. Jak ty to robisz? Skąd czerpiesz tą radość? Ja im wtedy odpowiadam, to glutaminian sodu. To dzięki niemu dzisiaj mogę być na przykład dużym psem, a jutro czemu nie, powiedzmy, wilko, smoko, lisem.
Mam nadzieję, że Lester odpowiedział wam wystarczająco dobrze. Vincent, ja mam trzy pytania. Planujesz sięgnąć po sto tysięcy subów? No jasne, fajnie by było mieć sto tysięcy subskrypcji, chociaż ten tysiąc też jest dla mnie naprawdę mega wielkim, wielką radością, bo nie sądziłem, że uda się ten tysiąc dobić jeszcze przed nowym rokiem. E, za co oczywiście też jeszcze raz bardzo serdecznie wam e, dziękuję. Planujesz zrobić serwer na Discordzie dla swoich fanów? Ten temat pojawia się bardzo często i już teraz wam odpowiadam, że nie, nie planuję na razie zakładać serwera dla swoich fanów na Discordzie. Jest jedna prosta przyczyna. Po prostu ten serwer trzeba będzie moderować. Ja nie za bardzo mam czas, żeby moderować, nie znam też osoby, która mogłaby się tym zająć, a musi by to być też osoba zaufana, więc na razie temat Discorda wisi. Czy pozdrowię? Vincent, serdecznie Ci pozdrawiam z tego miejsca. Jest mi miło, że jesteś odbiorcą tegoż to kanału. Jedusis yy, napisał. Jedusis, Dusis, Udusis. Kiedy oficjalne koszulki okiem królika? Nigdy nie myślałem na temat tego, żeby robić oficjalne koszulki związane z kanałem, ale w sumie to nie jest głupi patent, żeby zrobić jakąś koszulkę pseudofutrzastą. Water Wolf, co myślisz o fury na Reddicie? Ciężko odpowiedzieć na to pytanie, zważywszy na to, że nie biorę, nie, nie siedzę ani na normalnym Reddicie, ani na fury Reddicie, o ile taki jest, i więc Po prostu nie mogę się na ten temat wypowiedzieć. Ja, ja bye bye, ja bye bye, pozdrawiam ja bye bye, bo ja bye bye był ostatnio u mnie na streamie. Ile masz lat? Lat mam dwadzieścia osiem. W sumie to dwadzieścia dziewięć niedługo, ale jestem stary. Co ja robię nie tak ze swoim życiem? Od jakiego czasu jesteś fury? Jestem fury... Powiem wam, że naprawdę ciężkie pytanie, bo ja mam ogólnie problemy z datami i nie zawsze pamiętam co, gdzie i kiedy, ale zakładam, że był to przełom dwa tysiące szesnaście dwa tysiące siedemnaście, a może nawet trochę wcześniej, więc założę, założę, że to był koniec dwa tysiące piętnastego roku. Licząc, że jest to koniec dwa tysiące piętnastego roku, to będzie to już pięć lat. Od pięciu lat jestem futrzakiem. Zrobimy własny futerkon fanów twojego kanału? Nie, nie zrobimy własnego futerkonu fanów tego kanału. Futerkon jest tylko jeden, musiałby się nazywać jakoś inaczej ten konwent. Kickon? Kickon brzmi źle, to tak jakbyśmy przyjechali i przez najbliższe trzy dni się po prostu kopali po nogach. Kickon. O kurde, to jest jeszcze gorsze. Co sądzisz o młodych fury? Kolejne trudne pytanie. Ciężko jest sądzić coś o czymś, z kim się nie przebywa. Jak już wiecie, mam dwadzieścia osiem lat, więc ciężko przebywać z osobami, nie wiem, pokroju trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście lat, bo to są dla mnie osoby, które są młode fury, młode, młodymi futrzakami i to by było trochę dziwne, jakbym też z nimi przebywał. Nie rozmawiam z tymi osobami często, nie mam z nimi do czynienia tak po prostu in face, no po prostu ciężko cokolwiek powiedzieć na temat tych osób. Czy uważasz dinomaski za fury? W sumie dobre pytanie, ale bym to rozdzielił na dwa. Dinomaski można by powiedzieć, że są fury. W sensie są dinozaury futrzaki i, i, i nikt z tym raczej nie ma jakichś większych problemów. Zresztą fursona może być tak naprawdę jakimś wymyślonym gatunkiem, nie musi być to, nie wiem, typowy gatunek, który aktualnie istnieje, ale na pewno zwykła furymaska założona na twarz i z gumą tutaj jeszcze z tyłu według mnie nie jest fursutem. Bo są fursuty i trafiłem na to. Trafiłem gdzieś na jakiś fursuit, który był robiony na bazie dinomaski. W sensie tutaj była z przodu dinomaska, a wszystko dookoła i tutaj w dół było ofutrzone. I tak, to jest wtedy fursuit, ale założenie samej maski z gumą tutaj i wszystko odsłonięte nie, według mnie nie jest fursuitem. To tak jakbyśmy trochę założyli sobie bazę od heada i poszli na Fursuit Walk. Czy zorganizujesz kiedyś Fursuit Walk? Znaczy chodzi pewnie o jakiś mój własny Fursuit Walk, bo ja aktualnie pomagam w Fursuit Walku, w warszawskim Fursuit Walku i jak na razie wystarczy mi to, że jestem w organizacji warszawskiego Fursuit Walku, bo ja jakoś nigdy się nie uważałem, że tam siedzę, chociaż Ryan ostatnio powiedział, że, że jestem i mam się nie ten, nie wymigiwać i nie oszukiwać siebie i innych, że nie jestem. Więc tak, jestem w organizacji Fursuit Walku i na razie ten Fursuit Walk mi wystarczy, nie mam zamiaru organizować swojego własnego, zważywszy, że wiem, że nie jest to lekkie przedsięwzięcie. Czy założysz kiedyś TikToka? Nie, nie założę TikToka, wystarczy mi, że mamy Facebook i Twitter i tak już jest to dużo socjali jak na mnie, szczerze mówiąc. Kiedy będziesz miał fursuit? Na razie nigdy, bo nie zamówiłem fursuita.
W sensie nie, nie planuję na razie fursuta, bo wiem, że jest to duży koszt, wiąże się z dużym kosztem. Oczywiście chciałbym mieć, bo to jest zajebista rzecz i fajnie by było pojechać kiedyś na fursuit walk i pobiegać jako kicek, jako królik, albo po prostu wziąć udział nawet w jakiejś akcji charytatywnej typu Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. No ale aktualnie, no powiedzmy, że, że nie mam nigdzie zaskórniaków, żeby w taki fursuit sobie włożyć kasę, więc na razie po prostu jestem taki jak jestem. Mam ogonek i to mi na razie wystarczy. Czy pokażesz y, fursonę? No jasne, że pokażę moją fursonę, chociaż nie jest to żadna tajemnica. Moja fursona wygląda mniej więcej tak. Ona też zresztą jest na awatarze do tego kanału, więc yy, proszę bardzo, to jest Kicek, królik. Stany Zjednoczone versus Wielka Brytania. No to chyba Stany Zjednoczone. Jakie ulubione kolory, jakie lubisz kolory? Takie? No to jest szary, a tu jest żółty, musicie uwierzyć. Byłeś na jakimś konwencie? Tak, byłem na konwencie, byłem na cztery razy na, fu- na Futerkonie i dwa razy na Fenku, czyli takiej imprezie, takim pseudokonwencie, który dzieje się w trakcie Sylwestra. W tym roku od dwóch lat go już nie ma, ale na, jeszcze udało mi się załapać na dwie ostatnie edycje Fenka, więc byłem tu i tu. Co myślisz o podróbkach na AliExpress? Myślę, że z każdym odcinkiem, przynajmniej dwa odcinki były, jeżeli chodzi o chińskie fursuty. Są one coraz bardziej podobne do tych oryginalnych, co mnie w sumie trochę zadziwia, a dwa przeraża, bo za chwilę może się okazać, że takich Amberów, Lorkanów, czy Hufnarów, czy innych fursuterów z Polski będzie więcej niż jeden. Jak myślisz, dlaczego ludzie hejtują fury? W ogóle to jest pytanie na osobny odcinek według mnie, ale tak pokrótce, wydaje mi się, że ludzie hejtują fury, bo kompletnie nie mają pojęcia, o co w tym chodzi. Gdzieś tam coś usłyszeli, połączyli, połączyli sobie fakty i w ten oto sposób podchodzą w ogóle do, do futrzaków. Niestety bardzo często jest to opinia po prostu mylna, ewentualnie dość przekłamana. Kilka pytań tutaj jest od Kslmana. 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 Mana mana. Tu tu tururu. Mana mana. Tu tu ru, tu. Jakbyś mógł pojechać w dowolne miejsce na świecie, to gdzie by to było? Jakbym mógł pojechać w dowolne miejsce na świecie, to najprawdopodobniej byłyby to Stany Zjednoczone i Wielki Kanion. Nie wiedzieć czemu, chcę zobaczyć ten Wielki Kanion, zanim umrę. E, Chciałbym też, i to jest takie moje ogromne marzenie, ale może się kiedyś uda, może się nie uda. Cholera wie, tak na dobrą sprawę, przejechać się drogą sześćdziesiąt sześć w Stanach Zjednoczonych jakimś takim typowo amerykańskim krążownikiem. Jaki był twój ulubiony przedmiot szkolny? O Boże, ja byłem takim jełopem, jeżeli chodzi o szkołę, w ogóle nie umiałem w nic. Ani matematyka, ani polski, ani fizyka, nawet W F mi nie szedł, po prostu wszystko mi szło nie tak, jak powinno, więc nie miałem w sumie swojego ulubionego przedmiotu. Lubiłem historię, chociaż nic nie pamiętałem z dat i lubiłem matematykę, chociaż zawsze mi się wydawało, że zadanie jest proste, I świetnie je rozwiązałem i zawsze wynik był zły. Mam wrażenie, że kobitka od matematyki całe życie mnie oszukiwała. Jakie masz porady doty- dotyczące kupowania pierwszych rysunków fury? Nie ma w sumie takich porad. Jeżeli masz zrobioną refsheeta tak zwanego, czyli wygląd twojego, poglądowy wygląd twojej Efsony, to nie ma żadnych problemów, żeby zamówić tak naprawdę obrazek. To jest jakby taki wymóg na ten moment, żeby mieć tego refsheeta, żeby móc sobie takie arty u innych artystów po prostu zamawiać. Polecisz jakąś grupę na Telegramie? Nie polecę niestety żadnej grupy na Telegramie, nie będę polecał żadnych grup na Telegramie, bo nie chcę, żeby ten kanał był jakąkolwiek reklamą dla kogokolwiek, żebyśmy potem polecali każde grupki, miliony tych grupek. Polecę jedną stronę, która mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli dobrze pamiętam, to jest to fenek kropka x y z slash fury, a jeżeli nie, no to najprawdopodobniej też i link się do tej strony tu gdzieś pojawi. To jest strona, gdzie macie zebrane wszystkie grupy, do których możecie ewentualnie dołączyć, jeżeli chodzi o futrzaki, podzielone także na regiony. Łofik, w których konwentach chciałbyś wziąć udział, kiedy wszystko w miarę wróci do czasów sprzed dziwnej choroby? Jako że już odpowiedziałem na pytanie, że byłem cztery razy na Futerkonie i dwa razy na Fenku, fajnie by było w końcu pojechać na Gdakon. To jest ten jeden z większych, a jak nie największy w tym momencie, no tak, największy konwent w Polsce fury. W tym roku miałem okazję pojechać, znaczy prawie miałem okazję pojechać, gdyby nie to, że jako że pracuję w marketingu, to złączyły się, złączyła się data Gdakonu z datą y, y, targów i nie mogłem po prostu przyjechać, musiałem być w pracy w tym momencie, także mega smutek, ale mam nadzieję, że no w przyszłym roku, co prawda już wiemy, że Gdakon się nie odbędzie, ale na ten dwa tysiące dwudziesty drugi, jak dożyję, to mam nadzieję, że się uda. Na liście mojej y, docelowych konwentów, na które chciałbym jeszcze pojechać w życiu, na pewno jest Eurofurens. Czy twoim zdaniem polski fandom fury jest inny niż w innych krajach? E, jasne, że jest. E, prosta zasada, po prostu my tutaj w Polsce mamy trochę inne podejście do kontaktów międzyludzkich, powiedzmy, takie typowo podejście cześć, siema, zawsze mamy takie wrażenie, że wszyscy chyba macie takie poczucie, że zawsze ten drugi koleś obok, to on coś ode mnie chce i on to chyba na pewno wszystkich tutaj zaraz nas oszuka i okłamie. Trochę się to zmienia na pewno, zmieniło się na pewno to na przestrzeni lat, aczkolwiek jeszcze dalej nam jest do takiej pełni otwartości i, i w ogóle, przynajmniej takie jest moje zdanie na ten temat.